Modlitwa ma moc. Ja jestem zmartwychwstaniem i życiem. Kto we mnie wierzy, choćby i umarł, żyć będzie. Każdy, kto żyje i wierzy we mnie, nie umrze na wieki. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Boże Ojcze miłosierny, który jesteś źródłem życia i światłości, przychodzimy dziś przed Twoje oblicze z sercami pełnymi tęsknoty, bólu i nadziei. W Twoje ręce składamy dusze dzieci, które opuściły ten świat, by zamieszkać w Twoim domu, w wiecznym pokoju i miłości. Panie, Ty jesteś dobrym pasterzem, który zna każdą owieczkę po imieniu. Ty widzisz każde serce, każde westchnienie, każdą łzę. W Twoim spojrzeniu nie ma zapomnienia, nie ma opuszczenia. Dlatego wierzymy, że dusze dzieci, które odeszły, są teraz blisko Ciebie, otulone Twoją obecnością, bezpieczne, spokojne, pełne radości, której nie zna ziemia. Boże, który jesteś źródłem wszelkiej miłości i życia, Ty znasz serce dziecka, jego niewinność, czystość i delikatność. Ty przyjmujesz je z miłością, jak ojciec przytula swoje dziecko po długiej podróży. Dlatego prosimy Cię, przyjmij dusze tych dzieci, które odeszły zbyt wcześnie. Panie Boże, w Twoim królestwie nie ma bólu, nie ma łez, nie ma śmierci. Wierzymy, że dzieci, które odeszły, są teraz w miejscu, gdzie nie ma cierpienia, gdzie ich dusze tańczą w światłości, gdzie śmiech nie zna końca, a miłość jest bez granic. Wierzymy, że są jak anioły, które czuwają nad nami, które modlą się za swoich rodziców, rodzeństwo, bliskich, za tych, którzy zostali i których serca krwawią z tęsknoty. Boże, daj nam łaskę zrozumienia, że śmierć nie jest końcem, lecz przejściem. Daj nam wiarę, że nasze dzieci nie zniknęły, lecz żyją w Tobie, że ich dusze są jak gwiazdy na niebie, jasne, obecne, choć nie zawsze widoczne.
Daj nam siłę, by nie pogrążać się w rozpaczy, lecz ufać, że spotkamy się z nimi ponownie, że nasze drogi znów się przetną, że nasze ramiona znów je obejmą. Panie, błogosław rodziców, którzy noszą w sercu stratę. Daj im pokój, który przewyższa wszelki rozum. Daj im łzy, które oczyszczają, i nadzieję, która podnosi. Niech znajdą w Tobie ukojenie, niech poczują, że ich dzieci są blisko. W modlitwie, we wspomnieniu, w miłości, która nie zna granic czasu ani przestrzeni. Boże, Ty jesteś Ojcem wszystkich dzieci, tych narodzonych i tych, które nie zdążyły się narodzić. Ty znasz ich imiona, ich dusze, ich przeznaczenie. Ty przyjmujesz je z czułością, jak najdroższy skarb. Dlatego prosimy Cię, otocz je swoją chwałą. Niech będą w Twoim sercu. Niech śpiewają pieśni, których my jeszcze nie słyszymy, ale które kiedyś zabrzmią i dla nas. Panie Jezu, który powiedziałeś: pozwólcie dzieciom przychodzić do mnie, przyjmij je w swoje ramiona. Niech znajdą w Tobie dom, w którym nie ma lęku, nie ma samotności. Niech ich dusze będą jak kwiaty w Twoim ogrodzie, piękne, czyste, wieczne. Duchu Święty, Pocieszycielu, przyjdź do tych, którzy płaczą. Przyjdź do matek, które straciły swoje dzieci. Przyjdź do ojców, którzy nie zdążyli powiedzieć kocham. Przyjdź do rodzeństwa, które nie zdążyło się pożegnać. Napełnij ich serca pokojem, który płynie z nieba. Napełnij ich duszę światłem, które nie gaśnie. Napełnij ich życie nadzieją, że miłość jest silniejsza niż śmierć. Boże, dziękujemy Ci za każde życie, nawet to najkrótsze. Dziękujemy Ci za każde dziecko, które było z nami, choćby przez chwilę. Dziękujemy Ci za ich uśmiech, za ich obecność, za ich duszę. Panie, naucz nas ufać, naucz nas kochać mimo bólu. Naucz nas wierzyć, że śmierć nie ma ostatniego słowa. Naucz nas patrzeć w niebo z nadzieją, że nasze dzieci są tam, szczęśliwe, bezpieczne, kochane. Niech ta modlitwa będzie jak most między ziemią a niebem.
Niech będzie jak pocałunek wysłany do naszych dzieci. Niech będzie jak światło, które prowadzi nas przez ciemność. Niech będzie jak pieśń, którą śpiewamy razem z nimi. Pieśń miłości, pieśń wiary, pieśń życia. Amen.